Gdy w listopadzie liść na szczytach drzew się trzyma, to w maju na nowe liście spadnie jeszcze zima. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Liści jednak na drzewach jest coraz mniej. Zbliża się już kres niezbyt lubianego zajęcia, jakim jest sprzątaniem liści w ogrodzie z trawników, ścieżek, tarasów i podjazdów. Szczególną uwagę warto zwrócić również na nawierzchnie drewniane. Przed zimą warto je oczyścić z wszystkich zanieczyszczeń. To ostatni moment, żeby zebrać nasiona kwiatów jednorocznych lub ziół, które pozostały jeszcze w ogrodzie. Najlepiej zrobić to w suchy, słoneczny dzień. Do tej pory jesień była raczej łagodna, jednak już teraz możemy spodziewać się nocnych przymrozków w każdej chwili. W związku z tym trzymane do tej pory na zewnątrz pelargonie, fuksje, komarzyce i inne ciepłolubne rośliny doniczkowe należy już przenieść w cieplejsze miejsce. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliśmy, a mamy zamiar przetrzymać do następnego sezonu wybrane kompozycje balkonowe i tarasowe, warto im znaleźć jasne, ale możliwe chłodne miejsce, takie, gdzie temperatura nie spada poniżej zera. W takim miejscu możemy zimować też rośliny śródziemnomorskie, jak na przykład oleandry i bugenwille, a także cytrusy, mandewille i oliwki. Warto regularnie sprawdzać ich kondycję, kontrolując, czy nie pojawiły się szkodniki lub plamy świadczące o zbyt suchym lub zbyt wilgotnym powietrzu. Im chłodniej jest w pomieszczeniu ich zimowania, tym rzadziej je podlewamy. Nie zapominamy o domowych roślinach doniczkowych. Dla nich rozpoczyna się teraz najtrudniejszy okres. Ogrzewane, suche powietrze naszych mieszkań oraz bardzo krótki dzień mogą negatywnie wpłynąć na ich kondycję. Niektóre gatunki warto wspomóc częstym zraszaniem. Jeżeli to możliwe, przenieśmy rośliny jak najbliżej okien. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliśmy, wykopujemy karpy dalii, bulwy mieczyków i kanny. Jeżeli mamy już tę pracę za sobą, regularnie do nich zaglądamy, sprawdzając, czy dobrze się czują w swoim miejscu zimowania. Usuwamy wszystkie fragmenty roślin, na których pojawiła się pleśń. Sprawdzamy też, czy nie należy przygotować nowych opisów wykopanych przez nas odmian. Wszyscy, którzy tęsknią za pracą w warzywniku, mogą teraz przenieść swoją uwagę na uprawę kiełków i młodych liści. Jest wiele roślin, które możemy wysiewać cały rok. Należą do nich między innymi rzodkiewka, brokuły, rzeżucha, sałata, bazylia, groszek, lucerna, soczewica czy wybrane odmiany fasoli. Kiełki są niezwykle zdrowe, pełne witamin i minerałów, które o tej porze przydadzą się każdemu. A na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień.